Dzień dobry drodzy widzowie! Dzisiaj znowu wiosna nas nie rozpieszcza. Wieje, ale chociaż jest ciepło. Muszę się tutaj ukryć za domkiem, żebyście cokolwiek słyszeli, żeby ten wiatr tutaj nie dudnił, ale tutaj jednak trochę dudni. Mniejsza o to, może tu się schowam, będzie dobrze. Albo wiecie co? Schowam się przy przyczepie. Chyba tu będzie trochę lepiej. W każdym razie dzisiaj przystępujemy do wędzenia numer dwa. W pierwszym filmie to był film eksperymentalny, żeby zobaczyć, zapoznać się z wędzarnią. E, dzisiaj wezmę pod uwagę wszystkie wasze komentarze, bardzo dziękuję za te pomocne i spróbuję, spróbuję częściowo je wykorzystać przy kolejnym wędzeniu. Rozpoczynamy zabawę zatem. W porównaniu do poprzedniego filmu nie będę opisywał, co to za wędzarnia, jak, gdzie i tak dalej, bo to bez sensu, bo to zobaczycie w poprzednim filmie. Tu do tego etapu się nic nie zmienia, czyli najpierw rozgrzewamy porządnie wędzarnię. Tutaj mi zgasło, co prawda, ale musimy rozgrzać ją tak, żeby ona się po prostu porządnie przepaliła. Więc załadowałem drewno. Jakie drewno, co i jak, to akurat się nic nie zmienia w stosunku do poprzedniego filmu. O, i ona się musi teraz dobrze rozpalić i musi się tak z dziesięć minut, piętnaście, aż do ponad stu stopni, żeby ona się tak porządnie wypaliła, wygrzała, ta wilgoć z niej wyparowała. A w tym czasie przygotujemy mięso. Jeśli chodzi o przepisy na mięso, to będziemy je pokazywać, jak już opanujemy technikę i sztukę wędzenia. Dzisiaj jest podejście numer dwa. Zwróciliście mi uwagę, że najważniejszą rzeczą przy wędzeniu jest dobrze wysuszone mięso. Dobrze, zgadzam się, wszystko jasne. Dlatego teraz mięso, tam daradam, sobie tutaj z pół godzinki powisi. E, blisko ogniska, to trochę mu tu cieplej będzie. To mu się nic nie stanie przez te pół godziny, ono jest dobrze zapeklowane, zasolone. E, I mamy tak, e, schaby, karkówki, Szynkę chyba i boczek oraz moje kiełbasy. Przepis na kiełbasy będzie na kanale już niedługo albo już jest, w zależności od tego, co oglądacie pierwsze. W każdym razie sobie tutaj w wietrze elegancko to przeschnie z pół godziny. Oczywiście potem to będziemy jeszcze suszyć w wędzarni, co jest też kolejną nowością i zmianą już sposobu, który był w poprzednim filmie. No i teraz trzeba niestety dać pół godziny temu na sznureczkach, na, haczyk, na haczykach wszystko sobie tutaj wisi. Wędzarnia grubo przekroczyła sto dwadzieścia stopni, bardzo dobrze, niech się wypala. I teraz jest nowość, uwaga, pierwsza zmiana. Mięso będziemy suszyć w tym oto sprzęcie, ale dopiero kiedy się to wypali i będzie sam żar. Nie będziemy suszyć w ogniu ani w drewnie e, czystym, jeszcze niedopalonym. Sam żar musi się tutaj zrobić, więc to musi się jeszcze tutaj porządnie przepalić. To jest pierwsza zmiana, różnica w stosunku do poprzedniego filmu. E, akurat tutaj jest drewno bukowo-olchowe, jeśli to tak e, awansem poprzedniego filmu, więc niech to sobie tutaj się porządnie e, wygrzewa. Używajcie naprawdę dobrego drewna, najlepiej odkorowanego. Co, kwiatuszki sobie znalazłeś? Tak, chodź, chodź, starowinko, chodź, kochany, chodź. Chodź, laluś, chodź. Poczciwa morda. Wędzarnia jest porządnie wygrzana. Rozpoczynamy suszenie mięsa. Wieszamy sobie na patyczku. I teraz jest różnica taka, że robimy to susząc w żarze. W związku z tym tutaj jest tylko żar i to przy o tak lekko uchylonej wędzarni, żeby to tak naprawdę się nie wędziło, tylko trzymało o ciepło. Tu trochę na pół ten szyber uchylony, tu na całość i tak sobie to będzie teraz się suszyło przez jakąś godzinę mniej więcej i wtedy dopiero rozpoczniemy właściwe wędzenie. Dorzucam resztę mięska i zaraz zobaczycie, jak to na tą chwilę będzie wyglądało w tej wędzarni. Minęło około godziny, jak widzicie, jest dalej uchylone. Mięso już całkowicie wyschło. Zaraz sprawdzimy, czy jest ok. Jak to trzeba sprawdzić? Trzeba dotykać łapą i musi być suche. Po prostu suche, nie może się kleić, nie może być wilgotne, musi być suche. I to dotyczy każdego mięsa, które się wędzi. Jak będziemy wędzić dalej? Tu jest dalej żar. Można dodać szczepki drewna i one po prostu, jak położy się na żar, zaczną się kopcić, dymić i ten dym jest pożądany. Ale można też takimi oto Z rębkami różnych drewien. Ja tutaj mam jeszcze ze starej wędzarni balkonowej, którą mieliście okazję oglądać pewnie na moim kanale. Mam gruszę, mam czereśnie i chyba końcówkę jabłoni. I ja chcę to zużyć. Więc teraz przechodzimy tu do wędzarni i sprawdzimy, jak to się uda uwędzić. Wygląda mi na suche. Tak, jest suchutkie. Mięsko całe w dotyku jest kiełbaski luksusowe, więc teraz rozpoczniemy wędzenie właściwe. Dobra, zobaczmy, co tutaj. O, mamy. Dobra, i na te żar sypiemy. Powinno się to oczyścić, ale dobra. Damy jabłoni. O. I dosypiemy tej gruszy trochę. I potem będziemy uzupełniać najwyżej. To, na czym wędzicie, to jest wasza sprawa. Ja tu robię miszmasz. Można to teraz palniczkiem trochę stawiamy. Dobra. I zamykamy teraz tak, żeby to się tutaj tliło. Zamykamy tutaj. Tak. I tutaj delikatnie szyber przymykamy, żeby nie było ognia. Zostawiamy dosłownie lekko przykryte. Tu zamknięte i góra też lekko przymknięta, żeby to swobodnie przepływało dymem, ale też ten dym miał gdzie uciekać i żeby się ta wędlina tam nie dusiła w tym dymie. I patrząc na termometr, który tutaj jest niestety niezbyt dokładny, e, musimy się dzisiaj nim niestety posiłkować, bo nie, nie zdążyłem kupić na dzisiejsze wędzenie termometru bezprzewodowego, a taki chciałem. I będziemy się trzymać między czterdzieści a sześćdziesiąt, a idealnie by było między pięćdziesiąt a sześćdziesiąt wędzenia. Nie ufam do końca temu termometrowi, podobno zawyża, dlatego będę się bliżej pięćdziesięciu trzymał, żeby było ok. I tak będziemy wędzić kiełbaski przez, e, myślę, jakieś dwie godziny, do dwóch godzin, a mięska do trzech, czterech godzin.
Czekamy. Pewnie będę musiał jeszcze dosypywać zrębek, ale to zobaczymy w praktyce. Kwestia pilnowania temperatury. Ech, mija dwie godziny od wędzenia. Kiełbasa jeszcze moim zdaniem powinna być tu chwilę, dlatego że jesteśmy w dolnej temperaturze wędzenia. I one są jeszcze moim zdaniem troszeczkę można je podwędzić, więc ja im bym, bym dał jeszcze z godzinkę i po trzech godzinach je wyjmiemy. No a mięska cztery, cztery i pół godzinki i będą ok. Mięska są gotowe. Mija ponad cztery godziny, można wędzić dłużej. Przypominam, że to jest próba druga wędzenia, jest troszkę poprawiona. Już teraz zapraszam na kolejną próbę, ale to już z przepisami, żebyście mieli przepisy takie po mojemu. Jak już chcieliście w komentarzach, to tak musi być. Zobaczmy, jak to wyszło. Oh. Mm. Ale kolorek. No. Zobacz, jak to, jaki to ma piękny kolor. Jak to pięknie wygląda. Jest sprężyste. No i teraz to Teraz to mięsko będzie musiało trafić. Jedziemy do domu, bo w idealnym świecie, tak jak mówiłem, powinniśmy tu je sparzać, ale nie mamy takiej możliwości. W związku z tym jedziemy do domu, wrzucamy je mięso na godzinę do wody osiemdziesiąt dwa stopnie. Będziemy to parzyć i potem wystygnie. Zahartujemy to zimną wodą, żeby zamknęło w sobie soki i aromaty i wrzucamy do lodówki na całą noc i będziemy degustować. Mm. Zapach. Mm. Idę, idę schować. Wędlinki teraz wylądują w garnku pełnym wody. Ja mam taki stary P R L-owski jeszcze. Mierzę sobie temperaturę, aby miała osiemdziesiąt dwa, trzy stopnie. osiemdziesiąt dwa to jest takie optimum. osiemdziesiąt, osiemdziesiąt dwa. No, tej wodzie jeszcze troszkę brakuje, więc czekamy, aż się ta woda zrobi.
I będziemy nasze wędlinki parzyli przez około godzinę. Po czterdziestu pięciu minutach wbiję wewnątrz mięsa termometr i powinno osiągnąć siedemdziesiąt dwa, trzy do siedemdziesięciu pięciu stopni i wtedy oznacza to, że mięso jest gotowe. Ale mniej więcej, jeśli będziecie parzyć godzinę w osiemdziesięciu dwóch stopniach, to powinno być ok. Powiem Wam, że metoda się sprawdza. Przepraszam za to, jak wyglądam, ale jestem po całym dniu na działce spalony majowym słońcem. Powiem Wam, że ta metoda się nowa wędzenia, czyli dobrego wysuszenia i troszkę niższej temperatury wędzenia sprawdza. To mięso ma zupełnie inny, mm, zupełnie inną konsystencję. Ono jest takie sprężyste, jest takie półsurowe jakby w środku i oczywiście ono mm, tutaj w, w, w procesie parzenia powinno to dojrzeć i mieć tutaj tą em, zjadliwość, można powiedzieć. I to mięso ma też zupełnie inny kolor. Tamto mam wrażenie, że chyba troszkę za wysoka temperatura była i żeśmy je bardziej uwędzili, upiekli. Coś w tym stylu. Zobaczymy. Woda już prawie się dochodzi do odpowiedniej temperatury i wrzucamy. Dobra, woda ma osiemdziesiąt stopni. Czas wrzucać. Wrzucamy po prostu nasze mięsiwo. Boczuś. Hops. Płyń, kochany. Szyneczka. Przepraszam, karczek. To jest chyba szyneczka. Nie rozpoznaję. Hops. Schabiczek. Hops. I na koniec pójdą kiełbaski. To zaraz rzucę. I tak jak mówiłem, kiełbaski czterdzieści do czterdziestu pięciu minut i wyciągamy. Mięsko mniej więcej godzinę, ale będziemy wbijać do środka termometr i sprawdzać, czy w środku mięsa jest siedemdziesiąt dwa do siedemdziesięciu pięciu stopni. I teraz oczywiście trzeba gazu tak pilnować, żeby nie zagotować tego, bo nie może przekroczyć to tych osiemdziesięciu dwóch, trzech, no to nam jak osiemdziesiąt pięć skoczy, to tragedii nie będzie, ale lepiej trzymać tej temperatury. Mija ponad godzina. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. Wydaje mi się, że już na pewno boczek może być gotowy. Tak, bo boczek był cieńszy. Wbijemy mu w środek termometr. Sprawdzimy, jaką ma temperaturę. Tak, boczek jest gotowy, ponad siedemdziesiąt stopni, nawet siedemdziesiąt pięć, jest ok. I wrzucamy to do Zimnej wody, żeby się zahartowało. Hops! Tutaj już kiełbasiny, jak widzicie, są gotowe. I teraz czekamy, aż tak naprawdę każdy ten kawałek mięsa będzie miał te siedemdziesiąt dwa trzy stopnie w środku. Wrzucamy do zimnej wody. Wyciągamy potem z zimnej wody. Odcieknie tak jak tutaj te kiełbaski. I wrzucamy do lodówki na całą noc i rano widzimy się na degustacji. Więc teraz chwilkę poczekam jeszcze, żeby tamte grubsze kawałki mięsa osiągnęły tą temperaturę. To będzie dosłownie pięć sześć minut. I wrzucam tutaj do zimnej wody, żeby wystygło i zahartowało się. Oczywiście są różne metody. Ta jest taka, którą ja stosuję, żeby to mięso związało, zahartowało. Po całej nocy wszystko pięknie pachnie. Czas to pokroić. Spróbujemy boczuś. Nie umiem lewą ręką kroić. <laughs> Piękny, tłuściutki, różowiutki. Może jakiś mniejszy kawałeczek, co? O, na początek. Ten akurat był tłusty. Tak, idealny na jajecznicę, bo ten tłuszcz przesiąkł tymi przyprawami, więc będzie idealny. Można oczywiście chudszy kupić, ale ten też jest bardzo dobry. Sprawdźmy, sprawdźmy jeszcze szyneczkę. Mhm. Proszę bardzo. Piękna, różowiutka. Dobrze zapeklowana. Spróbujmy. Dobra, mięsista. I jest, jest soczysta w środku. Bardzo dobra. Podejście numer dwa do wędzenia zakończone. Wydaje mi się, że lepiej wyszły te wędliny, choć jeszcze można wiele rzeczy dopracować i spróbujemy to zrobić w kolejnej części, w podejściu numer trzy. To ja za jakiś czas, już z przepisami, tak jak chcieliście. A dzisiaj zabieramy się do krojenia na krajalnicy. My to pokroimy na porcje, wrzucimy do zamrażarki, będziemy mieli na kilka dobrych tygodni wędlin. Także dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania, komentowania i oglądania innych moich produkcji. Dzięki, cześć.